Jesteśmy na pierwszym rajdzie w tym sezonie i niech was nie zmyli moja kurtka, to nie są Mistrzostwa Świata.
Dokładnie tak. <laughs>
E, niestety, ale co to jest? Błażeju? Bo ty tutaj startujesz.
Rajdowa Liga Mazowsza, trzynasty rajd leśny, jak dobrze pamiętam.
Tak, i pierwszy rajd sezonu dwa tysiące dwudziestego piątego.
Dokładnie.
E, R L M otwiera sezon dzisiaj.
Tak.
Postarałem się coś tam ponagrywać. Trochę ujęć zrobić.
No.
E, już spróbuję złapać się, jak jedziesz.
Bardzo chętnie, bardzo proszę.
Które miałeś miejsce w zeszłym roku? Przypomnij.
Eee, drugie albo trzecie na koniec. Drugie.
Drugie w generalce w swojej klasie.
W generalce, w swojej klasie. I przeskoczyłem z W R C trzy do W R C dwa. No i mam przed sobą ostrą konkurencję, więc jest ciężko. Na razie utrzymuję czwarte miejsce, zobaczymy. No mam nadzieję, że czwarte zostanie, <laughs> bo do kolejnego mi brakuje na sto sekund.
No to dobrze, zobaczymy, zobaczymy.
No, także walczymy.
Spróbuję cię tam gdzieś sfilmować, zobaczyć, na coś przyłapać jak jedziesz.
Dzięki, fajnie. No.
Parę innych osób też zobaczycie, jak wyglądają rajdy. Nie jeździmy tylko trialem, żebyście nie myśleli.
Dokładnie. A rajdy są fajne, bo się biega za modelem i trochę kondycji, w ogóle świeże powietrze.
<clears throat> Ty biegasz za modelem, proszę cię.
<laughs>
Ja wam pokażę, ja wam pokażę, jak Błażej biega za modelem.
Nawet to nagrasz, nawet to nagrasz.
Uwierzcie mi, on nie biega.
<laughs> Tak mówisz?
On nie biega. Nie, nie.
Zobaczymy, no.
Nie, ja wam to pokażę na pewno.
Tak. No spoko.
Dobra. Yy...
Zaczynają już startować chłopaki, więc możesz po kolei ten...
Tak, kolejny O S zaraz tutaj się odbędzie. W ogóle no, zobaczcie, jak wyglądają O S-y.
No jest kawałek lasu.
Tak to wygląda.
Pochwalę się, część tej trasy ułożyłem, znaczy e, zrobiłem ja, w sensie wyrysowałem i jak na razie wszystko mi się podoba. Jest taka fajna, płynna.
No, czyli Błażej umie w O S.
Umiem W S-y. Trochę takie driftowe są, bo Subara kręci bokiem wszystkie.
No i dobrze, no to może masz dzięki temu przewagę. Więc yy, nie będzie tak źle.
Zobaczymy. Chociaż widzę, widzę, że chłopaki, którzy jadą na przyczepności, no robią dużo lepsze czasy. Wiadomo, jednak zerwanie przyczepności i nabranie prędkości później jednak troszeczkę wytracasz, nie?
No, na pewno.
Ale no, uczymy się, uczymy się.
No to trochę inaczej niż jak się siedzi w rajdówce, a inaczej jak się za nią biega.
Dokładnie. Dokładnie tak. Szczególnie, że jak biegniesz, to jeszcze musisz patrzeć pod nogi, żeby kurde nie wpaść w dziurę. A jest tu kilka takich, gdzie można się naprawdę ładnie połamać, więc uważajcie pod nogi.
Tak, i tak zaraz postaram się wam pokazać. Rajdy są naprawdę fajne, więc zapraszamy do jeżdżenia.
Idź teraz tego Igora z filmu, bo Igor jedzie genialnie.
Dobra, to ja idę filmować, a ty się szykuj do startu.
A ja się szykuję do startu.
Tak oto rzekomo Błażej biega za modelem. Ty się nie ciesz, tylko kieruj.
Patrzcie, pobiegł, pobiegł, on naprawdę pobiegł. Trzy kroki, żebyście sobie nie myśleli. Ogień! Ogień! Dobrze. Idzie w piekło.
Błażej, miałeś biegać. Nie mam siły. Ja nie widzę, żebyś biegał. Szybciej. Szybciej. Patrzcie, pobiegł, zmotywował się.
Moją godzinę proszę nagrywać.
Ależ oczywiście. Koniecznie. Już, na, już tam coś nagrałem, ale jeszcze coś dorzucimy.
Aha, okej, okej. I przyspieszaj to. W postprodukcji przyspieszaj.
Nie dam w slow-mo, będzie lepszy efekt wizualny.
Nie, przy... Dwa razy dwadzieścia. Psiu, co to było? To faraon.
Wszystko. Dobra, tak zrobimy.
No i jak, Błażej?
No jak? No, mega, mega super fajnie.
Które tam wejdę sobie tu? O. To czekaj, czekaj.
Jeszcze nie patrz...
Dobra, o.
Jeszcze nie patrzyłem wyników, ale myślę, że chyba czwartą pozycję utrzymałem w W R C dwa.
To dobrze, zajebiście.
Jest nieźle, jak na pierwszy rajd sezonu i z modelem, jak się okazało, kiepsko ustawionym. <laughs> Ale no wiadomo, szutry na szczęście odchodzą teraz na kilka miesięcy, że tak powiem, na półkę. Wchodzimy teraz w asfalt i teraz będziemy testowali nową X V-kę.
Teraz same asfaltowe będą?
Teraz będą asfalty do, jeś- do jesieni.
Mhm.
Na koniec jesieni wracamy na...
Czyli testing, testing, testing.
Dokładnie tak, dokładnie tak, no bo...
Eee, to możemy testować u mnie jakby co, albo gdzieś.
No jest gdzie, jest gdzie. Asfalty na szczęście jest gdzie testować, to nie problem, z szutrami gorzej.
Bo my, bo i tak głównie macie chyba kostkę, nie?
Tak.
E, no to kostkę to jest u mnie, mam jeszcze jedną miejscówkę w razie czego z kostką, gdzie też możemy coś rozrysować.
No. Jestem za.
E, obok jest też duży parking tam pod marketem, niedziela zawsze jest tam pusto.
No, dokładnie.
Jest i asfalt, i kostka chyba, więc
Dokładnie, a z wiedzą Gawrona myślę, że ustawimy tą X V-kę tak, że to będzie killer.
spróbujemy.
Dokładnie tak. Będzie dobrze.
Coś.
<laughs> Na razie startujemy z budą Hondy od Tomka, ale plan jest na coś innego, zobaczymy co będzie.
Tak. E, trzeba to zmienić.
Tak.
Nie, Honda to nie. Za dużo Hon- Hondy Typer, za dużo lej biorą.
To tak, poza tym Honda to ośka, a ja nie chcę jechać samochodem, który jest ośką w wórcu.
Mając czterołap.
Dokładnie.
<clears throat> No tak.
No.
Chyba że robisz to na ośkę i będziesz prawilnie jeździł przednio napędówką.
Wiesz co, gdyby była klasa taka prawilna ośki i jechało przynajmniej jeszcze ze trzy cztery osoby w ośce, to bym pojechał. Ale tak to z czteronapędami to nie ma zabawy, bo się musisz naprawdę bardzo spinać i nie jesteś w stanie żadnego błędu popełnić, bo od razu spadasz w klasyfikacji bardzo daleko.
No, jak to w ośce, ale na asfaltach może, może.
Dokładnie. No trzeba by ją dobrze zestroić, może by to wzięło radę.
W jeden do jeden na asfaltach a ośka potrafi jeździć szybciej niż czterołap i być dużo sprawniejsza w dobrych rękach, więc ciekawe, czy to...
Dają radę. Tak, to prawda. To prawda, to prawda. No ale ja rąk nie mam za dobrych jeszcze.
No, to inna sprawa, ale ciekawe, czy to tak samo udałoby się przełożyć na skalę jeden dziesięć.
<laughs> Myślę, że tak. Myślę, że tak, bo jednak te modele zachowują się bardzo podobnie, więc...
Wszystko kwestia ustawień.
Dokładnie.
Testów, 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 treningu.
Tak.
Przede wszystkim trening, trening, trening.
Dokładnie. Także w tym roku nauczymy się trochę, jak trzeba zalewać dyfry, bo to jest coś, czego nigdy nie robiłem.
Jak zawsze.
W X V C dwa mam zalane standardowo, tak jak było, nawet nie wiem czym, wstyd się przyznać. A wiem już, że przód musi być trochę sztywniejszy, bo no, po zakręcie, po wyjściu z łuku, jak depnę, to po prostu koło, które jest odklejone, się kręci w miejscu, zamiast przekazywać napęd. Nie?
No jak całe życie jeździłeś w terenie i dyfer miałeś spięty na sto procent, no to
No właśnie. No właśnie.
się nie dziwię.
No, ale spoko. Zabawa jest przednia.
Tak, walka trwa.
Tak.
O, jak widać, cały czas jeszcze ktoś gdzieś jeździ, walczy.
Dokładnie. No. Dokładnie. Ostatni zawodnicy zjeżdżają już z toru.
O, dobra, czekaj, bo kadr mi uciekł.
<laughs> Spoko.
No, znowu ja nie wiem, jak trzymam, ale...
Coś tam trzymasz. Jest dobrze.
No to chyba, <clears throat> jak zwykle chyba kąt jest na tyle szeroki, że nas złapie.
A, dokładnie.
Najwyżej będzie... Najwyżej się to wytnie i wstawi się samą jazdę modeli i tyle, no.
Dokładnie tak. Także będzie dobrze.
I, i nasze gadanie, którego nikt nie słucha.
<laughs> Właśnie okazuje się, że słuchają.
Kto ci to powiedział? Kto ci tych głupot naopowiadał?
Wszyscy mi to mówią. Wszyscy mówią, że słuchają, jak gadamy głupoty.
Ta jasne.
No. Dobra, pokaż jeszcze, jak jedzie Michał teraz, bo jedzie jeden z czołowych zawodników na końcu, ponieważ mu się model wysypał, więc jedzie pożyczonym. Dlatego, żeby nie psuć kolejki, no to jedzie jako ostatni, ale pokaż, jak to on jedzie, bo wymiata.
Tylko pytanie, czy się boi o lakier i jedzie zachowawczo, czy...
Jedzie na pełnej, pełnym ogniu, bo to jest jego taty model, więc nie oszczędza.
A, to nie, to tata da, ta, tata ma, tata da, no to możemy jechać do, na pełnej, dobra.
<laughs> Dokładnie. Dokładnie.
To coś tam nagramy.
No.
Czaro, ty się tam nie wstydź, tak. E, tak usie, usie, uciekłeś, chcieliśmy z tobą pogadać.
Tak, ja chciałem z młodym porozmawiać, bo tutaj...
Chciałem cię zapytać, kiedy rajdówkę kupujesz.
Nie wiem, mały właśnie mnie próbuje namówić na kupienie rajdówki. Nie wiemy tylko jeszcze jakiej, czy na... Błażej pewnie nam coś... Pewnie X... X V-kę?
Błażej ci coś pomoże.
X V. Pewnie X V-kę, więc zobaczymy.
No, pewnie X V.
No i nie wiem, mnie to tam...
Ty, to mógłby być, Błażej, to mógłby być e, temat na serię kilku odcinków, jak wejść w rajdy.
Mnie to tam to kręci tak... Hmm.
Błażej, mówię, że to mógłby być w sumie temat na serię kilku odcinków, jak wejść w rajdy.
O, to jest fajne, tak? Można. Można to zrobić.
Czyli Czaro kupuje sprzęta <clears throat> i wprowadzamy w świat R C.
Tak. Dokładnie.
Ale
Dokładnie.
Rajdy.
wprowadzamy w świat R C tego małego człowieka.
Czyli robimy mu trening od zera.
No, dobry plan.
To jest niezły pomysł, żeby nagrać taką serię kilku filmów, żeby było taka, taka instrukcja.
Mhm. Jestem za.
No, to robimy.
Myślicie, że to się może udać?
No.
Spróbujmy.
Spróbujemy.
A kiedy zaczyna się sezon asfaltowy teraz?
No następny rajd już jest za miesiąc.
Następna runda jest asfaltowa.
Następna runda.
Tak.
No to mamy czas. Jeszcze mamy miesiąc, żeby sobie przygotować jakąś furę.
No, miesiąc czasu mamy, tak. Tak.
Tak, i krok po kroku zacząć ten.
Brzmi bardzo.
Dokładnie.
Będziesz chciał jeździć?
Od, e, Felix kiedyś kręcił od zera do drivera w pełnym wymiarze, to tu będzie od zera do drivera w skali jeden dziesięć.
Mhm. To my nakręcimy. Tylko wiesz, że będziesz miał przyjeżdżać na wszystkie rajdy o godzinie siódmej, bo będziesz tutaj robił za serwis?
Dokładnie.
Ja? Serwis? W życiu. <clears throat> Ja na serwis tylko w pełnym wymiarze jeździłem.
<laughs>
To nie, nie.
Rozumiemy.
Siódma rano, to ja, ja po prostu nie będę szedł spać, przyjdę sobie wieczorem.
No tak.
Już posiedzę, poczekam, potestuję.
No, dokładnie, dokładnie.
No dobra, to teraz to się nagrywa cały czas, prawda?
Tak będzie lepiej. No tak, jak zwykle, bo my zawsze gadamy.
Dobra. Jeśli chcesz, jeśli chcesz wziąć udział w tym całym, w tym całym sporcie, musisz sprzedać sami E T T.
No.
Decydujemy się?
<laughs>
Weź.
No nie wiem, musisz,
No deklaracja przed kamerą pójdzie w świat.
Weź.
musisz, musisz podjąć decyzję.
Trzeba zmieni- trzeba iść w górę, trzeba sprzedać tę tetkę i kupić X V-kę.
Myślę, że z tą T T już więcej nic nie zrobimy, a X V może się fajnie sprawdzić, będziemy mieli całe wakacje jeżdżenia.
No.
Co ty na to?
Dobra, ale karoserię zostawiamy.
Nie no.
No karoserię możesz sobie zostawić.
Karoserię możemy zostawić.
Dlatego, że może ja się chcę sprawdzić, czy się da zmieścić na X V. Może będziemy jeździć McLarenem w Rally.
Może będzie pasowała.
Hmm.
No.
Ferrari widziałem w rajdach, McLarenów nie, ale...
Tak. Tak.
Hmm.
Znaczy na szczęście, na szczęście w, w klasie rookie można startować budę jaką się chce, dopiero później trzeba przejść na budę rajdową, która chociaż
A może Bugatti Tourbillon w Rally.
No właśnie.
raz startowała w jakimś rajdzie, tak.
Dobra, no to będziemy kombinować.
Szkoda, że nie ma Bugatti Tourbillon w Rally.
Obawiam się, że auto za dziesięć milionów euro raczej nikt nie pokusiłby się o to.
E, widziałem, jak Veyrona upalali na O S-ie rajdowym.
Poważnie?
Ale to wiesz, to ktoś sobie wziął, pojechał, ale raczej nikt nie przerobi takiego auta na rajdówkę na stałe, żeby jeździć chyba.
Tak, jest tak. On był, zrobio-, on był zrobiony pod rajdówkę. On miał, miał większy skok zawieszenia, założone fajne kapcie i naprawdę szedł,
Poważka?
Yy, wrzucimy to w przebitce, yy,
szedł butem. Dokładnie.
Tak.
z linkiem obejrzyjcie sobie, jak Veyron jest rajdówką.
Tak.
<laughs> Dokładnie.
Dokładnie.
Tato.
A jeżeli się pomyliłem, to później będzie napis, że Nennox znowu gada głupoty.
Czekaj, bo chłopaki nagrywają. Czekaj, bo chłopaki nagrywają, a ty za, za dużo gadasz.
Tak, najwyżej tak. Dobra, to co? Yy,
To właśnie ostatni zawodnik zjechał z trasy, więc...
to my też kończymy i do
Dokładnie.
No ale Mini Morris jeszcze jedzie.
następnego.
Trzymajcie się, heja.
Yo.
Co tam?